W celu otwarcia pokrywy należy pociągnąć dźwignię znajdującą się wewnątrz pojazdu do siebie. Nie należy jej pomylić z dźwignią znajdującą się obok, która służy do otwarcia wlewu paliwa. Kolejną czynnością jest odblokowanie dźwigni znajdującej się pod maską. Należy dźwignię pchnąć w bok, a następnie podnieść pokrywę do góry. Następnie należy zdjąć podpórkę znajdującą się na pokrywie silnika i zablokować. Sprawdzenie płynów eksploatacyjnych możemy rozpocząć od wskazania miarki oleju silnikowego. Powinniśmy wiedzieć, że stan powinien zawierać się między minimum a maksimum. Następnie wskazujemy wlew oleju silnikowego. Wlew znajduje się w tym miejscu. Kolejnym elementem jest sprawdzenie płynu do spyskiwaczy. Wlew znajduje się w tym miejscu. Należy go otworzyć i stwierdzić obecność. Poziom tego płynu nie jest określony. Zawsze powinien być. W razie niedoboru należy uzupełnić. Następnie przystępujemy do sprawdzenia płynu hamulcowego. Płyn znajduje się w tym zbiorniczku. Poziom sprawdzamy, na podziałce zbiorniczka powinien zawierać się między minimum a maksimum. W tym miejscu znajduje się zbiornik z płynem chodniczym. Podziałka znajduje się wewnątrz zbiorniczka. Poziom tego płynu powinien być między minimum a maksimum. Po dokonanej kontroli płynów eksploatacyjnych należy podpórkę odblokować, umieścić na pokrywie silnika, a następnie zamknąć ją. Następnie sprawdzamy sygnał dźwiękowy. W tym celu należy nacisnąć miejsce na kole kierowniczym, w którym znajduje się symbol sygnału. Sprawdzenie działania świateł znajdujących się w pojeździe zaczynamy od przekręcenia kluczyka w stacyjce do pozycji tzw. zapłonu. Następnie, żeby sprawdzić światło pozycyjne, należy przekręcić pokrętło znajdujące się w lewej dźwigni O1 do przodu. Łącznie z włączeniem świateł pozycyjnych zapala się nam podświetlenie test kilocierskiej. Występują dwa światła pozycyjne z przodu pojazdu. Występują one w tym miejscu. Oraz dwa światło pozycyjne z tyłu pojazdu, które znajdują się w tym miejscach. Bardzo istotnym elementem, który należy skontrolować podczas sprawdzania świateł pozycyjnych, jest podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Możemy też powiedzieć o podświetleniu L. -ki. Następnie, Włączamy i sprawdzamy światła mijania. Aby włączyć światła mijania, należy jeszcze raz przekręcić pokrętło. Światła mijania są to światła, które używamy podczas jazdy przez cały rok i przez całą dobę. Są to dwa światła znajdujące się z przodu pojazdu. Głównym zadaniem tych świateł jest oświetlanie drogi, dlatego światła te nie występują z tyłu pojazdu. Światła mijania świecą się łącznie ze światłami pozycyjnymi. Kolejnym rodzajem świateł są światła drogowe. Włącza się je poprzez pchnięcie drzwi niż z rozdzielczej. Charakterystycznym znakiem, że zapalone są światła drogowe jest paląca się niebieska kontrolka. Światła drogowe są to światła, z których korzystamy od zmierzchu do świtu na drodze w miejscach nieoświetlonych. Należy też pamiętać, żeby nie oślepiać innych uczestników ruchu, są to dwa światła, które występują w tym samym miejscu co światła mijania z tym, że świecą z większą intensywnością. Światło ostrzegawcze włączamy poprzez pociągnięcie dźwigni do siebie. Krótkotrwałe pociągnięcia powodują, że światła drogowe przejmują rolę świateł ostrzegawczych. Światła ostrzegawcze. Służą do ostrzegania o jakimkolwiek niebezpieczeństwie lub innym zagrożeniu. Następnie włączamy światoprzycimgowe przednie. W tym celu należy przekręcić pokrętło w tym miejscu o jeden do przodu. Charakterystycznym elementem jest paląca się na desce rozdzielczej zielona kontrolka. Światło przednie znajdują się w tym miejscu. Aby włączyć światło przycimgowe tylne, należy przekręcić pokrętło w tym miejscu o jeszcze jeden do przodu. Charakterystycznym elementem jest paląca się na desce rozdzielczej pomarańczowa kontrolka. W stanie mikra światło przycimgowe tylne znajduje się tylko z lewej strony pojazdu. Światło to włączamy wówczas, kiedy warunki atmosferyczne ograniczają nam widoczność do 50 metrów. Następnie sprawdzamy światła kierunkowskazów. Włączamy kierunkowskaz lewy. Zapala nam się zielona kontrolka w postaci zielonej strzałki. W naszym pojeździe występują trzy światła kierunkowskazów: przedni lewy, boczny lewy oraz tylni lewy. Następnie włączamy kierunkowskaz prawy. Również zapaliła nam się zielona kontrolka skierowana w drugą stronę. Mamy kierunkowskaz przedni prawy, boczny prawy i tylny prawy. Kolejnym etapem jest sprawdzenie światła awaryjnego. Światło awaryjne włączamy poprzez wciśnięcie tego przycisku. Następują dwa światła z przodu pojazdu, dwa światła z boku pojazdu oraz dwa światła z tyłu pojazdu. Kolejnie sprawdzamy światło cofania. Należy wcisnąć sprzęgło i włączyć bieg wsteczny. W naszym pojeździe światło cofania wstępuje w tym miejscu. Podczas sprawdzania świateł hamowania wciskamy pedał hamulca. Czynność tą wykonujemy my lub egzaminator. Światła stopu znajdują się z tyłu pojazdu. Należy pamiętać o trzecim dodatkowym świetle.